Dzień doberek wszystkim, Lipiński się kłania. Dzisiaj obiecuję, że nie będę przeciągał, nie będę przedłużał, nie będę was męczył, zadam jedno pytanie i uciekam. Która bramka jest najpiękniejszą w karierze tego oto pana? To wszystko ode mnie. A teraz już zapraszam na film. I teraz, Michał, możesz podłożyć jakąś świąteczną muzyczkę. Sypią się łapki w dół. Następny filmik: tajemnica tańca Leo Messiego. Przepraszam, naprawdę przepraszam. Od razu na wstępie zaznaczam, że filmik oparty jest na pochodzącym z dziennika Marca artykule, który wydaje mi się, że jakoś tak przeszedł bez większego echa. A według mnie jest to naprawdę ciekawy temat i warto mu się przyjrzeć. Dziennikarz Joel del Rio Muradas dokładnie przeanalizował rzuty wolne Leo Messiego i zauważył, że na przestrzeni ostatnich kilku sezonów coś się w tym aspekcie zmieniło. Ale to może cofnijmy się delikatnie w czasie. Leo Messi swój pierwszy strzał z rzutu wolnego w dorosłej piłce oddał w sezonie 2006-2007, ale swojego pierwszego gola z tego stałego fragmentu gry zdobył dopiero w sezonie 2008-2009. Według dziennikarza dopiero 13. próba z wolnego okazała się tą szczęśliwą, po której piłka zatrzepotała w siatce. Od sezonu 2009-2010 Leo już coraz częściej uderzał z rzutów wolnych. Jednak dopiero w sezonach 2017-2018 i 2018-2019, czyli tym obecnym, jego wolne zaczęły być prawdziwym postrachem bramkarzy. W poprzednim sezonie zdobył w ten sposób 7 bramek, a w obecnym ma już ich na koncie 4. No chyba że strzelił z wolnego w sobotnim meczu z Celtą Vigo, ale ja o tym nie wiem, bo filmik kręciłem wcześniej. Dlatego Leo, jakbyś był tak łaskawy, to wstrzymaj się z waleniem z wolnych do czasu opublikowania tego filmu. Dzięki. Co się takiego stało, że te dwa ostatnie sezony są przełomowe dla Messiego pod względem goli z rzutów wolnych? Czy Argentyńczyk posiadł jakąś tajemną wiedzę? Muradas twierdzi, że widoczne są zmiany w ułożeniu ciała Messiego podczas bicia wolnych. Okazuje się, że ważniejsze od samego uderzenia piłki jest ustawienie nogi postawnej. Słuchajcie tego. Ona u Messiego pochylona jest pod kątem 50 stopni. Do tego wcześniej Argentyńczyk przy wolnych tak dziwnie ją stawiał. Tylko spójrzcie, jak ona mu się wygina. Balans całego ciała spoczywa na zewnętrznej części stopy. To powodowało, że Messi tracił łatwo stabilność i kontrolę nad strzałem. A teraz stopa nogi postawnej w całości postawiona jest na murawie. Zanim uderzy piłkę, pewnie opiera się na nodze.
To jednak nie wszystko. Dziennikarz Marki zwraca również uwagę na ułożenie ciała Argentyńczyka. Tutaj najważniejsze są ramiona i klatka piersiowa. Ruch ciała, który Messi wykonuje podczas uderzenia z wolnego, też ma znaczenie. Muradas twierdzi, że obecnie ruch Argentyńczyka jest bardziej zwarty. Tak, właśnie tak ładnie to nazywa. Czyli po prostu w jego ruchach widać większą kontrolę i świadomość, a nie improwizację, jak to bywało w poprzednich latach. I jak tam, drogi widzu? Jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że znasz już tajemnicę rzutów wolnych Leo Messiego. O pięknych bramkach decydują detale. Tomasz Hajto powiedziałby, to są właśnie te detale. Teraz tylko złapać za piłkę, polecieć na boisko i trenować uderzenia z wolnych. Ale może najpierw niech zniknie śnieg i zrobi się trochę cieplej. Tak będzie lepiej. Ja już grzecznie dziękuję za uwagę. Widzimy się wkrótce, obiecuję. Do następnego!